Moi drodzy, gromadzi nas tutaj dzisiaj, jak wspomniałem na początku mszy świętej, Chrystus i postać świętego Jana Pawła drugiego, chyba największego spośród wszystkich Polaków. To, jak wielkie jest to dziedzictwo Jana Pawła drugiego, to jak wielka jest jego spuścizna, myślę, że nie da się do końca zmierzyć. Trochę, i to w bardzo niedoskonały sposób może nam to pokazać pewna statystyka. Sprawdzałem, ile powstało pomników świętego Jana Pawła drugiego, ile ulic, ile placów, instytucji, obiektów użyteczności publicznej. Chciałbym się z wami taką krótką statystyką podzielić. Pomników papieża w Polsce mamy między osiemset a tysiąc. Nie da się dokładnie policzyć tego, ale mniej więcej tyle. Różne dane róż, różnie mówią na ten temat. Ulic w Polsce mamy sześćset siedemdziesiąt dziewięć świętego Jana Pawła drugiego, sto trzydzieści dziewięć placów, osiemdziesiąt rond, dwa tysiące trzysta instytucji, obiektów użyteczności publicznej, takich jak szpitale, szkoły, uczelnie, biblioteki, trzydzieści siedem parafii pod wezwaniem świętego Jana Pawła drugiego. Przy tej okazji chciałbym powiedzieć o jeszcze kolejnej bardzo ważnej postaci czasu pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego, o księdzu Jerzym Popiełuszce, patronie naszej wspólnoty, i przedstawić podobną statystykę na jego temat. U księdza Jerzego ma się to tak, że jest sto osiemdziesiąt sześć pomników i tablic poświęconych jemu, dwieście pięćdziesiąt nazw ulic i, i, i infrastruktury publicznej, około pięćdziesiąt instytucji nosi w swojej nazwie księdza Jerzego. Parafii w całej Polsce jest dziewięć, w tym nasza, tutaj w Mysiadle. Dlaczego mówię o księdzu Jerzym w kontekście Jana Pawła drugiego? Bo to takie miejsce, bo ksiądz Jerzy jest nam bliski. Ale chcę też o tym mówić dlatego, że każde ważniejsze kazanie, jakie ksiądz Jerzy miał do wygłoszenia, każda ważniejsza mowa, w treści tych homilii zawsze znajdował się cytat ze świętego Jana Pawła drugiego.
Pomimo szykan, pomimo gróźb, pomimo tego wszystkiego, co czyhało na księdza Jerzego, jako na księdza niezłomnego, który upominał się o prawdę, który upominał się o godność człowieka. To nauczanie Jana Pawła drugiego stanowiło fundament. Ksiądz Jerzy czuł się mocny w tym, co robi. Czuł się odważny w tym, co robi, dlatego że miał się na kim oprzeć, dlatego że miał Jana Pawła drugiego, miał siłę jego nauczania. Co z kolei Jan Paweł drugi mówił o księdzu Jerzym, to może z tej wyjątkowej okazji oddajmy głos jemu samemu.
Moi drodzy pielgrzymi, pragnę, ażeby wydarzenia, które miały miejsce w Polsce, a które były przeżywane bardzo głęboko i poza Polską, i w Rzymie, i na całym świecie, w różnych miejscach świata, na różnych kontynentach, żeby te wydarzenia, tak jak ksiądz biskup powiedział, posłużyły do umocnienia Kościoła i narodu w Kościele. Trzeba nam wielkiej siły duchowej. Próba, przez którą przechodzi nasz naród właściwie na przestrzeni prawie już dwóch wieków, domaga się wielkiego hartu ducha. Nie jest łatwo, nie jest łatwo być Polakiem. To, co powiedziałem na Jasnej Górze młodzieży, to uważam za prawdę dotyczącą nas wszystkich. Ale to, co kosztuje, to i warto. A więc z drugiej strony można powiedzieć, warto być Polakiem. I tak sobie musimy mówić, ponieważ nie jest łatwo, tym bardziej warto. Doświadczenia ostatnich miesięcy dopomagają nam w tym. Jeżeli z jednej strony mają swój aspekt przygnębiający, to z drugiej strony mają swój głęboki aspekt podnoszący na duchu, podnoszący na duchu. I trzeba to wszystko, co podnosi na duchu z tych wydarzeń i z tej śmierci kapłana, która jest w pewnej mierze symbolem. Trzeba to, co podnosi na duchu, wydobyć i stale wydobywać dla dobra wspólnego, bo na pewno ta śmierć ma swój wymiar wspólnotowy. Jest dla dobra całej ojczyzny, dla dobra Kościoła.
Moi drodzy, możemy powiedzieć dzisiaj, parafrazując słowa Jana Pawła drugiego, że nie jest łatwo być katolikiem w dzisiejszych czasach. Nie jest łatwo wiernie kroczyć za Panem. Tym bardziej warto. Możemy być w tym naśladowaniu Chrystusa mocni, możemy być odważni, bo mamy księdza Jerzego, mamy świętego Jana Pawła drugiego, mamy o kogo i o co się oprzeć. Amen.